Witam was wszystkich. Izabela Kisio-Skorupa, fajterka, również, bo brałam udział w Federacji MMA. Witam was wszystkich na konferencji Freak Fighters. Dzisiaj jest 20, której się nie spodziewaliście. A pierwszymi zawodnikami, którzy będą brać, którzy się zetkną tutaj na ostrzu noża, będą Kuba Lasik i Ratikos. Kamil Sowa. Zapraszamy.
Słucham?
Gówno, to słuchaj, bo mówię teraz ja.
Kurwa, ej, to się nawet nie rymuje, posłuchaj sobie, co mówisz.
Dobra, dobra, platfusie jebany, kurwa, bo...
Platfusie, ale się jąka.
No jąkam się, kurwa, bo jak ciebie widzę, to kurwa, no nie mogę się inaczej wypowiadać. Dobra, geneza konfliktu jest taka, że kurwa, on jest po prostu jebnięty, kurwa, wymyślił sobie, kurwa, wymyślił sobie
No właśnie, powiedzcie o tej genezie, jak to powstało. Dwóch kolegów, którzy...
Geneza
debil,
Ty jesteś skąd? Skąd jesteś?
to jest to, że ja jestem jebnięty, tak? Że ja jestem jebnięty i to jest geneza.
wymyślił sobie...
Kurwa, idioto, przeruchałeś moją laskę i jeszcze tak się kurwa będziesz odzywał? I co, spierdolnięty jakiś!
Co, kurwa, i co z tego? No i co z tego?
Kurwa.
Panowie!
Kurwa, co?
Dobra, uwaga!
No co, kurwa? No co, kurwa?
Jezu, spokój! Bo on mi jeszcze nogę połamie.
No co, kurwa? No co, kurwa?
No co kurwa, co będziesz jeszcze mówił do mnie? Co będziesz kurwa mówił do mnie?
Dobra, bo jeszcze mi nogi połamiecie.
Spierdalaj!
To może pożegnamy panów, bo to nie ma sensu.
Spierdalaj do ciebie, mówią w domu, jebańcu.
Może pożegnamy panów, bo to nie
No.
To masz pozdrowienia od psychotropa, a on cię i tak zajebie, nie bój się.
ma sensu.
Haha, psychotrop.
Pozdrawiam AWRTG, kurwa, Salema, psychotropa, Gandziora i kurwa resztę.
Ale nie używamy takich słów.
No rozpacz się, rozpacz się, bo masz kurwa już łzy w oczach, jak ci
No, proszę się uspokoić.
Tak, kurwa, ci wypierdolę za kilka.
przypierdolę. No ja ci teraz kurwa przypierdolę. No co? Co kurwa?
Ochrona, dziękujemy bardzo.
Co się boisz?
Ej, naprawdę, kurwa, bym mu wykurwił, ale...
No nie wiem, mnie się zdaje, że to trzeba zakończyć, bo to nie ma sensu.
Nie, to nie trzeba zakończyć, bo kurwa nie powiedzieliście najważniejszego.
A ja dopiero tutaj przyszedłem, ja się dopiero rozkręcam.
To jest kurwa walka main event tej gali.
Ale za chwilę mi nogę jeszcze drugą połamiecie. <laughs>
Słuchajcie, to jest walka main event i my damy dobre widowisko. Ja i tak, kurwa, miałem tutaj stoczyć innym kurwa walkę.
Zadyszkę ma już, <laughs> haha.
Przecież chłopia cię rozpierdolę.
Mordo, ty mnie rozpierdolisz?
Dobra, kurwa, dałem ci propozycję. Dawaj 9 minut longiem, kurwa, bez przerw.
No jakbyś chciał. Ja bym chciał, to bym miał samolot, gwiazdkę z nieba i kurwa nie wiem
Ej, kurwa, jaki ty jesteś, kurwa,
Panowie,
co.
głupi.
dosyć, dosyć już,
Helikopter!
Powiem ci tak, ty jesteś tak głupi, że głupszy niż ustawa przewiduje.
dosyć już. My mamy dosyć.
Nie dosyć, nie dosyć, ja mówię kiedy dosyć. Słuchajcie.
No chwileczkę, chwileczkę, my mamy czasu przeznaczony na innych uczestników, także nie ty będziesz
Ej, patrz jaki on jest żałosny.
Dobra, okej, no to ja powiem tylko tyle.
decydował.
Dostałeś tą walkę tylko dlatego, że ja się zgodziłem. Bo ciebie nikt, kurwa, żadnej federacji nie chce, bo ty jesteś zjebany sowa, kurwa.
Ja jestem ptaszek sowa, tiktoker.
No ty jesteś ptaszek sowa, robisz taki cringe, że kurwa dzieci zgłaszają TikToka, kurwa, o już dzwonią do mnie.
Który?
No i co z tego, mordo, ja mam kreację artystyczną, którą sobie prowadzę.
No.
Kochanie moje, wręczam ci berło.
Raz, dwa, raz, próba mikrofonu.
No właśnie, co tu się dzieje, bo ja nie wiem. Ktoś będzie śpiewał? O, proszę bardzo, już się zaczyna oblewanie.
Nocne wypady i długie zabawy, to wszystko mnie nakręca. Królowa dama ogarnia sama jakiś grubszy melanż. Możesz już teraz zacząć polewać, w ogóle się jego nie krępuj. Na parkiet walę, bomby już łapię i czuję się tak doskonale. Mocno zawsze daję w banie, mocno daję w banie. Mocno zawsze daję w banie, jestem już na fazie. Mocno zawsze daję w banie, ja się dobrze bawię. Mocno zawsze daję w banie, do końca zostaję. Ja czuję beat, ja czuję dobre fazy, zostaję, gdy impreza jeszcze trwa. Zobacz, jak dziś szlachta się dobrze bawi, bo trzeba żyć, nie zmieniać więcej nic.
Mocno zawsze daję w banie, mocno daję w banie. Mocno zawsze daję w banie, jestem już na fazie. Mocno zawsze daję w banie, ja się dobrze bawię. Mocno zawsze daję w banie, do końca zostaję. Nie pamiętam słów, ja czuję dobre fazy, zostaję.
Impreza jeszcze trwa. Zobacz, jak dziś szlachta się dobrze bawi. Nie trzeba żyć, nie trzeba. No i nie pamiętam. Idę, dziękuję, do widzenia. Co, baby? Lecimy w pizdu, after.
After, idziemy chlać, imprezować?
Co ona jest gotowa na to nie. A ja zapraszam na pojedynek Sandry Bad Slaps. Sandra przeciwko, przedstaw się, Lasuczita.
No cały internet podobno czeka i TikTok i w ogóle wszyscy czekają na ten Bachlaps. Cały internet na to czeka, na wasz pojedynek Bachlaps. No, cała Polska będzie... Klaudia, daj Lasuczcie mikrofon, o. No to powiedz, co chcesz powiedzieć, co chcesz zrobić i no tak, no, że czeka cały internet i niech ogląda, tak? No nie wiem, to co powiedział.
No, pozdrawiam wszystkich moich fanów i moje lasuczitki kochane, które to oglądają i pozdrawiam całe moje miasto i no.
No. Jakie miasto? Skąd jesteś?
Z Bydgoszczy.
A, z Bydgoszczy.
Z najlepszego miasta w Polsce.
No niedocenionego trochę, to rzeczywiście. Bardzo lubię Bydgoszcz. I to jest, słuchajcie, walka wieczoru, bo Sandra jest naszą reprezentantką, naszą gwiazdą tutaj.
No, super jest.
Robi teledyski, jest znana w ogóle. Nie wiem, czy pamiętacie takie piosenki jak Zamknij mordę i nie gadaj, czy naszą wspólną, czy Klamoty, czy jakieś tam inne. No i wszyscy czekają na tą walkę dzisiaj. Bachlaps, więc zapraszamy. No i jedziemy.
Dobra, to zaczynamy, tak?
Nie przekraczaj linii, lasuczita. Nie można, bo to jest bardzo ważne.
Dobra, zaczynamy.
Bo będzie nieważny ten. No i teraz Sandra. No, Sandra jest kawał kobiety. <laughs> I teraz z drugiej strony, druga runda. O, teraz dostała. No i jeszcze jeden, tak? Jeszcze jeden, Bachlaps.
Ostatnia runda, tak, decydująca runda. Tak, decydująca runda ostatnia.
Trudno będzie. O, teraz przyłożyła. Sandra, poczułaś? Nie, ona nie poczuła. <laughs>
Dobra, i ostatnie.
O, teraz też mocniej uderzyła Sandra.
Mała narada tutaj, chwilę.
Klaudia, co myślisz? I Sandra, jak czujecie?
No to znowu dosyć...
A co nasi sędziowie? Co nasi sędziowie?
Znowu wyrównany, że tak powiem, wynik, trzeba zrobić dogrywkę, nie? Zrobimy jeszcze po jednej rundzie.
Dogrywkę. Dobra, robimy dogrywkę.
Po jednej rundzie. Decydującej, bo jest dosyć...
No to zróbcie hałas, zróbcie hałas, że chcemy dogrywkę. I tak, bo nie wiemy, która z dziewczyn wygrała.
Dobra.
Hałas! No co jest? Dawaj, dziewczyny! Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Dobra. To ostatnia runda. O, jak technicznie, technicznie.
Ona ma też spódnicę ostrą, wiecie, to jest też tak niefajnie, bo ta spódnica jest bardzo, bardzo ostra. Także na pewno jak dostała w tą spódnicę, to na pewno dostała, znaczy ręka ją zabolała. Tą lasuczitę. No właśnie, i co tam, Lopez? Co że się
Ciężka decyzja, bardzo wyrównana walka, aczkolwiek
bardzo wyrównane. A jak dziewczyny czują?
technicznie,
Zajebiście.
Super.
Super.
ale jednak z leciutką przewagą lasuczita, bo tutaj technicznie i tak, że tak powiem.
Technicznie, aha. No i co lasuczita, dekorujemy lasuczitę i co lasuczita nam powie po tej walce?
Dziękuję wszystkim, co mnie oglądali, dziękuję moim fanom, moim widzom i bardzo was pozdrawiam. I wbijajcie na mojego Instagrama, bo tam wszystko będą urywki z mojej walki. I no, i pozdrawiam wszystkich ludzi z mojego miasta, którzy to oglądają. Kocham was.
Z Bydgoszczy, już nam powiedziała lasuczita.
Dobra, dziękuję bardzo.
Robimy pieniądze, robimy wyświetlenia.
Ale tak znienacka napad, o Boże.
Kurwa, ej, Oliwia, jest ponad 100 tysięcy ludzi na wizji.
O, proszę, mamy tutaj gościa.
Ty, papuszka wyperfumowana w białej koszuli, chodź tu. No chodź tu.
No teraz to już ja się też odsuwam. <laughs>
Wyzywam cię na pojedynek.
Halo, teraz ja chcę powiedzieć coś. No, co chcesz ode mnie?
Nie uderzę, ja sobie poczekam na oktagon.
Aha, ty mnie wyzywasz na pojedynek, ty chcesz się ze mną bić, ty ze mną? Że, ej, kurwa, ja ci wyjebię te wszystkie twoje zęby, które ci zostały, dwa na krzyż, mordo.
<laughs>
Przynajmniej jak wybijesz mi wszystkie zęby, to sobie kupię nowe z walki wygranej z tobą.
Ej, słuchajcie i teraz patrzcie się, kurwa. Mnie obrażał, że ja, kurwa, chcę się bić, kurwa.
Patrzcie, a ja tu myślałam.
A on robi, kurwa, to samo, kurwa, wpierdala mi się, kurwa, w cage'a. I kto tu robi, kurwa, kto chce na mnie robić wyświetlenia? No, kurwa, kto?
Ale słuchajcie, teraz to ja w ogóle nic z tego nie rozumiem, z tego co ja słyszałam,
Ej, nie rozumiem, co ty w ogóle do mnie mówisz. Ej, ja
Monika, jestem za
to Lasik chciał
pierdolę, jakby z
tobą w tej walce,
walczyć.
dupy totalnie?
ale ja się obawiam, że on nie wyjdzie do tej drugiej walki.
Tylko ja ci powiem tak, 27 treningów w porównaniu z trzema, może czterema.
No, co, boisz się, że ci wpierdolę i jeszcze pójdę jej wpierdolę? Co, myślisz, że mnie na to nie stać? Myślisz, że mnie nie stać na to, żebym tobie wpierdolił, a potem jeszcze jej?
Ha, ty mi wpierdolisz?
Weź, bo jesteś jakaś głupia podniecona, przychodzisz i jeszcze mnie wyzywasz do walki.
Ej, człowieku, ja miałem 27 treningów, kurwa, z czym ty się równasz,
To
Proszę cię, bo nawet patrzeć na ciebie
człowieku?
co, oboje chcecie walczyć z Moniką?
nie mogę, jakaś śliwa jesteś. Boże.
Z Moniką chcecie oboje walczyć?
Tak, chcę, przyjmuję i specjalnie go sama wyzwałam.
Tak? Aha.
No ja przyjmuję walkę z Moniczką.
Papuszka wyperfumowana, o Boże.
Proszę was, ja wybiję jej te trzy zęby, które jej dostały.
Teraz to już ja się boję. <laughs>
Proszę cię, Monika.
Przynajmniej jak to testem wyrwę wszystkie zęby, to nie będziesz miał co wybijać, a za wygraną sobie kupię nowe zęby.
Ej. Ja pierdolę, co to seplenisz?
Dobra, posłuchajcie, za chwileczkę ten, niech już
No.
Dominik, Dominik, no, ej, daj mu mikrofon.
skończy No nie wiem.
No ale sada zdecydowana.
Ja jeszcze raz powtórz, co powiedziałaś. Z jakim chłopaczkiem?
Proszę?
Co powiedziałaś? Z jakim chłopaczkiem?
Z chłopaczkiem. Niższym ode mnie, mniej ważącym, no i szczuplejszym, tak?
No to wiesz, same komplementy. Tak naprawdę.
Ojej, no co ty nie powiesz?
Nie zrozuumiem.
Zbytnia pewność siebie u was może cię zgubić.
Nie.
Bardzo.
No nie wiem, skoro chcesz, żebym ci wybił te trzy twoje ostatnie zęby, no to możemy walczyć.
Ja ci już powiedziałam, jeżeli ty mi wybijesz te zęby albo sobie wyrwę, ja to sobie kupię za wygraną walkę nowe.
Tak, ty sobie kupisz nowe? Proszę cię, Monika, ja pierniczę.
No oczywiście, że tak.
Ty mnie po prostu rozumiesz, ty jesteś jakaś chora psychicznie, masz rozdwojenie jaźni.
Mówiłem ci. Nie, dla mnie to jest całkiem normalne i nie jestem żadną psychiczną, tylko po prostu zobaczysz, jak potrafię wziąć i walczyć.
Ej, ale proszę cię, mów trochę wyraźniej.
Proszę?
Mów wyraźniej, bo nie rozumiem, co mówisz.
No właśnie nie rozumiemy, nie rozumiem.
Dobrze, mówię to kolejny raz. Wezmę i wezwam cię dlatego na pojedynek, że pokażę ci.
Zaraz, zaraz, bo Monika jest naszym gościem tutaj dzisiaj, z tego co ja też jestem zaskoczona w ogóle, że Monika jest dzisiaj z nami.
Ej, Iza, rozumiesz ją? Ona jest...
Nie wiedziałam, przysięgam. Nie wiedziałam, wiedziałam tylko, że Sandra ma śpiewać i to wiedziałam, nawet nie wiedziałam, że Sandra dzisiaj występuje.
Iza, powtórzę to kolejny raz na live'ie.
No.
Przepraszam cię za wszystko i mam nadzieję, że pomiędzy nami będzie naprawdę fajna relacja.
Może tak miało być. No dobra, przyjmuję Tak, właśnie przeprosiła i przyjmuje zaproszenie.
I ona...
My się w ogóle pierwszy raz w życiu widzimy od tego należności, bo nigdy się nie widzieliśmy oprócz
Tak, a poza tym uprzedzę wszystkich Instagram.
Kiedyś tam chciała mnie podpalić, pamiętam, bo mi wysłali jakiś taki live.
Tak, screeny, że to ciebie dotyczy i w ogóle i od razu wszystkim Instagramowiczom mówię. Ci, co prowadzą fałszywe konta, nie wysyłajcie żadnych bzdet, bo teraz to już będę naprawdę zgłaszać.
No tak, właśnie o tym mówimy. No właśnie. Nie będziemy się kłócić, bo nie ma sensu się kłócić.
Nie wiem, dla mnie to jest jakaś żenada, co tu się dzieje.
Nikt nikogo nie będzie podpalał, ani nikt nikogo nie będzie obrażał, bo to nie ma sensu. Ale chcieliśmy zapytać, Monika, co chciałaś pokazać dzisiaj? Co chciałaś, czy przynieść ze sobą, pokazać, no bo tutaj też i weszłaś tutaj przed chwilą też na inne spotkanie. Widzę, że bardzo przebojowo idziesz w ten reality show, więc na pewno masz coś w zamyśle.
No tak. Tak, no bo tak, bo zauważyłam, że lata po całej sali i po prostu zaczepia i w ogóle sobie myślę, chuj, co mi tam szkodzi? Po prostu wezmę i wezmę na pojedynek. Jeżeli nie Sandra, to on.
Ej, Iza, ja nie rozumiem w ogóle, co ona mówi.
Nie.
Powtarzam kolejny raz, żebyś mnie zrozumiał. Latałeś po całej sali i w ogóle tutaj kogoś zaczepiałeś na scenie, dlatego sobie pomyślałam, że jak nie Sandra, to ty.
A, dlaczego ja?
Nie lubię chłoptasów zbyt pewnych siebie.
<laughs> Okej, dobra, zobaczymy w oktagonie. Ja nie rozumiem w ogóle, co ty masz na myśli tutaj.
Czy <laughs>
Co mam na myśli?
Robiąc takie jakieś oczy wybleszczone, widziałaś to, Iza?
nie jesteś w jego typie? <laughs>
Widziałaś to i...
Przemyśl to raz, a później odpowiedz. Wtedy może zrozumiesz.
No i...
No dobra, to my zobaczymy, co jeszcze będzie, co się... Jakieś dokumenty miałeś przynieść, tutaj mi mówią, nie wiem, o co chodzi w ogóle.
No...
Jakieś dokumenty? Kto jakie dokumenty ma?
Monika, to miałaś zaświadczenie od lekarza przynieść.
Mi ukradli dokumenty i muszą... Dobrze mówisz, Kamil, czy nie?
No, wydaje mi się, że powinna przynieść zaświadczenie od lekarza, Monika.
No to chyba wszyscy powinni przynieść, bo w ogóle w walkach trzeba mieć zaświadczenie.
No, ale do dzisiaj był... Do dziś był termin, Monika, do dzisiaj był termin.
Dla mnie to nie będzie problemem dostać wszystkie wyniki badań.
Dobrze, no to czekamy w takim razie.
Dobrze.
Nie, to wszyscy zawodnicy, którzy walczą w jakimkolwiek, czy to jest reality show, czy to jest Fame MMA show, wszyscy muszą mieć zrobione wyniki, to jest normalne.
Tak, dokładnie.
No tak, każdy walczący no musi mieć wyniki badań, prawda?
No oczywiście. No dobra, to w takim razie będziemy kończyć to spotkanie, zrobimy jeszcze face to face.
Gotowe?
Myślałam, że też chcesz śpiewać albo tańczyć, Monika, bo myślałam, że jako gość występujesz, a nie jako zawodnik.
Nie.
Ja, no ze mną to nie zatańczę, bo ja nie mogę, ja mam chorą nogę, ja w ogóle w tej chwili to ledwo chodzę.
O, i zapamiętaj, tajemnicza Monika skrywa wiele tajemnic.
Ale pewnie jeszcze będzie okazja, że jeszcze zatańczymy, a może do tego czasu już będę chodzić i będę tańczyć.
No co to lubię.
No dobra, chcę koniecznie wystąpić, bardzo dobrze. W takim razie, czy pani prezes się zgadza? Gdzie jest pani prezes? Pani prezes wyszła do toalety? Zgadza się, no dobra. Dobra, robimy face to face. No, poprawić komuś fryzurę to jest... <laughs> No tak, bo on nie wie, co robić, no to jest kobieta, on jest facet, tak? <laughs> Nie wie, jak ją ugryźć. <laughs> Dobra, wszyscy wiemy. Dobra, kończymy to face to face. My chcielibyśmy zaprosić na spotkanie 22 maja i będzie 22 maja będzie następna impreza i to będzie już finał tego naszego, ja wstanę oczywiście. Ojko, nie wiem, czy będę mogła, bo to nie wiem. Aha, bo nie dosięgnie ta słuchawka. Słuchajcie, a ja mam zresztą, jestem chwilowo niepełnosprawna z moją nogą, ale już jest lepiej. Ja myślę, że do maja będzie dobrze. Do 22 maja na pewno już będzie lepiej u mnie, bo ja już będę po operacji i w ogóle oczywiście będę na tym spotkaniu. Będę prowadzić, no z tego słyszę, że będę prowadzić 22 maja 2022 roku. Zobaczymy, pewnie tam będą jakieś roszady. Będzie bardzo dużo niespodzianek. Dzisiaj też było bardzo dużo niespodzianek. Dla mnie to były prawie same niespodzianki to show, no i Monika była... No i przede wszystkim, tak jak obiecałam, dzisiaj walczyłam z każdym, ze wszystkimi, a przede mną kolejne walki ze wszystkimi uczestnikami i zapraszam na naszego Instagrama, który ma bardzo dużą oglądalność, Fit Fighters. Jest to reality show, pierwsze w Polsce reality show, które nie podważa walk MMA i poszczególnych turniejów, tylko wspiera i wręcz promuje. Myślę, że spotkanie było bardzo ciekawe. Zapraszamy na Freak Fighters i zapraszamy na poczęstunek, bo tam jest poczęstunek. Jak ktoś jest głodny, to może się poczęstować, bo specjalnie dla nas przygotowano tutaj poczęstunek, ponieważ impreza trwa kilka godzin, więc przygotowano dla nas jakiś poczęstunek. Dziękuję wam bardzo. Moje nazwisko Kisio Skorupa Izabela. Jestem fajterką również i do zobaczenia 22 maja.